Z tego filmu dowiecie się, na jakie zachęty w postaci zwolnień podatkowych mogą liczyć inwestorzy inwestujący na terenie metropolii górnośląsko-zagłębiowskiej. Od 2018 roku metropolia górnośląsko-zagłębiowska jest bardzo atrakcyjnym podatkowo miejscem dla inwestorów. Dzieje się tak za sprawą bardzo dużych zwolnień podatkowych, które firmy mogą uzyskać, inwestując tutaj na terenie metropolii. Dzień dobry, witam wszystkich. Nazywam się Mateusz Korus, jestem radcą prawnym. Dziś znajdujemy się w Katowicach. W tym budynku za mną znajduje się tymczasowa siedziba Urzędu Metropolitarnego Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. Metropolia rozpoczęła swoją działalność 1 stycznia 2018 roku i jest ona związkiem 41 gmin z południa Polski, tutaj z województwa śląskiego. Metropolia to tak naprawdę jedno duże miasto, w którym mieszka ponad 2 200 000 mieszkańców. Zatem jest terenem zamieszkanym przez większą liczbę mieszkańców niż nasza stołeczna Warszawa. W skład metropolii wchodzą takie miasta jak Katowice, Gliwice, Sosnowiec, Zabrze, Dąbrowa Górnicza, Chorzów, Bytom, Ruda Śląska, Świętochłowice, Mikołów, Tychy czy Będzin. Oprócz tego w skład metropolii wchodzą również okoliczne gminy, które okalają te miasta. Raje podatkowe nie kojarzą się najlepiej, ale Śląsk jest takim pozytywnym rajem podatkowym. System Polskiej Strefy Inwestycji wprowadził tutaj szczególne zachęty podatkowe, aby zachęcić inwestorów do inwestowania na terenie metropolii. Powodem tego jest wciąż przebiegająca transformacja gospodarcza. Region najprawdopodobniej w perspektywie następnych 10-20 lat będzie musiał kompletnie zrezygnować z wydobycia. Od 2018 roku cała Polska stała się jedną wielką specjalną strefą ekonomiczną. Wszystko za sprawą programu Polska Strefa Inwestycji. Dla Śląska oznacza to to, że teraz cały Śląsk, cała metropolia górnośląsko-zagłębiowska jest jedną specjalną strefą ekonomiczną. Czyli inwestorzy, wchodząc na teren Śląska, mogą zainwestować w dowolnym miejscu i postawić tam swój zakład produkcyjny, rozbudować już istniejący zakład albo wynająć biura. W ramach tego programu każda firma inwestująca na terenie Polski może starać się o zachęty podatkowe. Te zachęty polegają na tym, że firma otrzymuje od państwa zwolnienie podatkowe w określonej kwocie. W zależności od regionu Polski, wielkości firmy, w ramach Polskiej Strefy Inwestycji firmy mogą liczyć na zwolnienia podatkowe, które będą równe od 10 do Procent wartości inwestycji. Oznacza to, że taki procent inwestycji będzie zwracany inwestorowi w formie zwolnienia podatkowego. Tutaj na Śląsku, w zależności od wielkości firmy, inwestorzy mogą otrzymać zwolnienie wynoszące od 25 do 45% wartości inwestycji. Aby firmy mogły wejść do polskiej strefy inwestycji, muszą one spełnić szereg warunków. Najważniejszym z nich jest przekroczenie minimalnego progu wartości inwestycji. Inwestorzy, wchodząc do Polski, rozważając lokalizację dla swoich inwestycji, biorą zazwyczaj pod uwagę Warszawę oraz 6 największych rynków regionalnych. W porównaniu tych wszystkich rynków najlepiej wypadają Katowice wraz z metropolią górnośląsko-zagłębiowską. Dla porównania, duża firma, to jest taka, która zatrudnia ponad 250 pracowników, we wszystkich z pozostałych regionów musi zainwestować co najmniej 100 milionów złotych w projekt przemysłowy i co najmniej 5 milionów złotych w projekt z tak zwanych nowoczesnych usług. Tutaj na terenie metropolii śląsko-zagłębiowskiej progi te są znacząco zredukowane. Firmy, inwestując w Katowicach, w Gliwicach, w Zabrzu, w Sosnowcu, w Dąbrowie Górniczej, w Rudzie Śląskiej czy w Bytomiu, muszą wypełnić dużo niższe kryteria dla wartości ich inwestycji. Dla dużych firm z sektora przemysłowego minimalny próg inwestycji to 10 milionów złotych. Te same duże firmy realizujące inwestycje w zakresie tzw. nowoczesnych usług muszą przekroczyć tylko pół miliona złotych. Jeszcze większe bonusy należą się firmom z sektora małych i średnich przedsiębiorstw. Średnie przedsiębiorstwa muszą zainwestować tutaj co najmniej 2 miliony złotych, aby móc skorzystać ze zwolnień podatkowych. Małe firmy, czyli takie, które zatrudniają do 50 pracowników, objęte są już tylko i wyłącznie progiem minimalnej inwestycji w wysokości 500 tysięcy złotych, natomiast mikrofirmom wystarczy już tylko i wyłącznie zainwestowanie 200 tysięcy złotych, aby móc skorzystać ze zwolnień podatkowych. Stąd też metropolia pozwala na elastyczne kształtowanie inwestycji. Po pierwsze, inwestorzy nie muszą dużo inwestować, aby móc skorzystać z atrakcyjnych zwolnień podatkowych. Zwolnienia te wynoszą dla dużych firm, czyli takich, które zatrudniają powyżej 250 pracowników, 25% wartości inwestycji. Średnie przedsiębiorstwa otrzymają już zwolnienie podatkowe w wysokości 35% kosztów inwestycji, natomiast małe firmy i mikrofirmy, czyli takie, które zatrudniają do 50 pracowników, otrzymają zwolnienie podatkowe wynoszące 45% wartości ich inwestycji. Ok, ale przełóżmy to na konkretne liczby. Firma, która zamierza otworzyć Centrum R&D w Polsce albo na przykład wyoutsourcować pewne funkcje w Warszawie musi zainwestować co najmniej 10 milionów złotych i otrzyma zwolnienie podatkowe wyłącznie w wysokości 10% wartości inwestycji. Aktualnie średnia krajowa to 5300 zł brutto miesięcznie wynagrodzenia dla pracownika. Zatem w Warszawie taka firma będzie musiała stworzyć co najmniej 34 nowe miejsca pracy, aby jej projekt mógł być włączony do polskiej strefy inwestycji. Natomiast ta sama firma, która przyjdzie tutaj na teren aglomeracji śląsko-zagłębiowskiej, będzie musiała już tylko przekroczyć próg 500 tysięcy złotych. Przekładając to na liczbę etatów, taka firma stworzy wyłącznie 4 nowe miejsca pracy i utrzyma je przez okres 2 lat, aby jej projekt mógł być włączony do polskiej strefy inwestycji. Takie same ułatwienie, a może nawet większe, czeka na inwestorów z sektora przemysłowego. Analizując te największe rynki w Polsce, czyli choćby Wrocław, Poznań, tam konieczne są inwestycje w wysokości 100 milionów złotych dla dużych firm. Firma przychodząca tutaj na teren metropolii śląsko-zagłębiowskiej wystarczy, że zainwestuje 10 milionów złotych, aby wejść do polskiej strefy inwestycji i skorzystać ze zwolnień podatkowych. Jeszcze łatwiej będzie zainwestować tutaj na terenie metropolii firmom z sektora MŚP. W przypadku średnich firm wystarczy projekt wielkości 2 milionów złotych. Jest to znaczące ułatwienie w porównaniu na przykład do Krakowa czy do Łodzi, gdzie konieczna jest dużo większa inwestycja wynosząca 20 milionów złotych. Na dużo większe ułatwienia mogą tutaj na terenie metropolii liczyć firmy małe oraz mikrofirmy. Wystarczy, że przygotują projekt przemysłowy o łącznej wartości 500 tysięcy złotych, aby skorzystać ze zwolnień podatkowych. Na innych rozwiniętych rynkach musiałyby zainwestować 10 razy więcej. Natomiast mikroprzedsiębiorstwa, to jest takie, które zatrudniają do 10 pracowników, wystarczy, że zainwestują tutaj na terenie metropolii 200 tysięcy złotych, aby skorzystać ze zwolnień podatkowych. I również i tu w przypadku rozwiniętych rynków konieczne będą dużo większe inwestycje, czyli mikrofirma we Wrocławiu, w Poznaniu, w Krakowie będzie już musiała zainwestować 2 miliony złotych, aby wejść do polskiej strefy inwestycji. Ale metropolia to nie tylko atrakcyjne zwolnienia podatkowe, to również bardzo duży zespół miejski zamieszkany przez ponad 2 miliony mieszkańców. To szereg uczelni wyższych, to również obecność sektorów automotive, branży maszynowej, branży IT i centrów usługowych. W regionie działa również wiele małych i średnich przedsiębiorstw. Dlatego region oferuje bardzo korzystne warunki dla rozwoju firm, nie tylko tych, które przyjdą tutaj z zewnątrz, ale również dla firm lokalnych. Poza tym teren metropolii to również Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna, w ostatnich latach jedna z najbardziej nagradzanych stref ekonomicznych w Polsce. Równocześnie Warto pamiętać o tym, że metropolia to nie tylko atrakcyjny, przemysłowy region, w którym można rozwijać również nowe inwestycje przemysłowe, ale region z bardzo dużym i nie do końca wciąż odkrytym potencjałem dla inwestycji z sektora tak zwanych nowoczesnych usług dla biznesu, czyli inwestycji z sektora IT, outsourcingu, badań i rozwoju, a także działalności wspomagających biznes.